Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Strzeżcie się, żebyście uczynków pobożnych nie wykonywali przed ludźmi po to, aby was widzieli. Inaczej bowiem nie będziecie mieli nagrody u Ojca waszego, który jest w niebie. Kiedy więc dajesz jałmużnę, nie trąb przed sobą, jak obłudnicy czynią w synagogach i na ulicach, aby ich ludzie chwalili. Zaprawdę powiadam wam, ci otrzymali już swoją nagrodę. Kiedy zaś ty dajesz jałmużnę, niech nie wie lewa twoja ręka, co czyni prawa, aby twoja jałmużna pozostała w ukryciu, a Ojciec twój, który widzi w ukryciu, odda tobie. Gdy się modlicie, nie bądźcie jak obłudnicy. Oni to lubią w synagogach i na rogach ulic wystawać i modlić się, żeby się ludziom pokazać. Zaprawdę powiadam wam, otrzymali już swoją nagrodę. Ty zaś, gdy chcesz się modlić, wejdź do swej izdebki. Zamknij drzwi i módl się do Ojca Twego, który jest w ukryciu. A Ojciec Twój, który widzi w, widzi w ukryciu, odda Tobie. Kiedy pościcie, nie bądźcie posępni jak obłudnicy. Przybierają oni wygląd ponury, aby pokazać ludziom, że poszczą. Zaprawdę powiadam wam, już odebrali swoją nagrodę. Ty zaś, gdy pościsz, namaść sobie głowę i obmyj twarz, aby nie ludziom pokazać, że pościsz, ale Ojcu Twemu, który jest w ukryciu. A Ojciec Twój, który widzi w ukryciu, odda Tobie. Oto słowo Pańskie.
Mamy piękne słowo, które nas prowadzi do obrzędu posypania głów popiołem. Szczególnie czyni to słowo dzisiejszej Ewangelii.
W tej Ewangelii Pan Jezus mówi do nas o prawdziwej wierze i mówi o niej nie tyle jako o zbiorze pobożnych praktyk, takich jak jałmużna, czy modlitwa, czy post, ale mówi o wierze jako o rzeczywistej naszej relacji z Ojcem. I kiedy człowiek jest w rzeczywistej relacji z Ojcem, to wtedy doświadcza wiary jako nieustannego obdarowania. Właśnie nie tyle wysiłku ze swojej strony, co ciągłego otrzymywania od Ojca. Refrenem tej Ewangelii jest: Ojciec ci odda. Tam jest takie słowo apodidomi. Można tłumaczyć: Ojciec da ci znowu i jeszcze raz ci da, i jeszcze raz ci da. Kiedy nasza wiara jest rzeczywiście spotkaniem z Bogiem, z Bogiem, który jest dla nas Ojcem, to ona jest przeżywana jako miłość i w tej miłości, rozumiemy, obie strony chcą obdarowywać się wzajemnie. Ale już tak jest, że się Boga w obdarowywaniu prześcignąć nie da. Choćbyście co robili, nie uczynicie Go nigdy swoim dłużnikiem. On zawsze w tym dawaniu jest pierwszy i On zawsze w tym dawaniu jest hojniejszy. I da ci jeszcze, i znowu. Kłopot w, te, w, te, w tej wierze bierze się stąd, że, że ma właśnie zamiast widzieć ją jako relację z Ojcem, to zaczynamy się skupiać na poszczególnych praktykach. Jałmużna, modlitwa, post. Przejmujące jest na przykład w tym drugim fragmencie Ewangelii, jak Jezus mówi o ludziach, którzy lubią, dosłownie tam jest nawet kochają, kochają się modlić. Nie kochają Ojca, kochają modlitwę. Jaki to fajny stan, jak ja się dobrze czuję. A w ogóle jak to jest sympatycznie jeszcze, jak się zbierzemy w dużej grupie. Ile to daje mi radości, a jak mnie podnosi, a jaka w tym jest emocja.
My nie jesteśmy zakochani w rzeczach. My jesteśmy zakochani w osobowym Bogu. Te rzeczy są wszystkie ważne, ale ważnie, ważne są dotąd, dokąd nie skupiają na sobie. Post jest formą miłości do Boga, to znaczy yy, czynię w sobie żywym pragnienie, którego nic nie nasyci poza Nim. Czynię się głodnym po to, żeby pokazać się w stanie takiego głodu przed Bogiem i powiedzieć Mu: naprawdę nic innego poza Tobą mnie nie nasyci. Nie ma takiego pokarmu i nie ma takiego napoju, po którym byłbym syty. Tylko Ty możesz mnie nasycić. Taki jest sens postu. Ale to znaczy, mam w sobie nienasycenie Bogiem. Każde kolejne spotkanie woła o następne. Żadne ze spotkań z Nim jeszcze mnie nie nasyciło. Chcę więcej, chcę mocniej, chcę bardziej. Jestem otwarty na to, jak bardzo On chce mi się dawać. Widząc mój post jako, jako wielki znak miłości z mojej strony ku Niemu, nie? Daj mi siebie, nasyć mnie sobą. Ale można z tego zrobić karykaturę i robiono przez, przez wieki, nie? Kiedy post przykuwał uwagę jako sam w sobie. Nie? To jest wielka pułapka. Nieraz najpobożniejsi ludzie zaczynają się ścigać na praktyki ascetyczne. Nie? A kto dłużej nie będzie jadł? A kto mniej zje? Czego sobie jeszcze odmówi? Nie? A potem patrzą po sobie. Jaki asceta. A jak wychód, nie? <laughs> Tak. W pierwszym, drugim pokoleniu najbardziej gorliwych ludzi, jakich znały dzieje Kościoła, mnichów egipskich w trzecim i w czwartym wieku. Nie? Zaczęli od wielkiej, radykalnej miłości do Boga. Potem kończyli właśnie na takich wyścigach ascetycznych. Kto się bardziej umartwi, nie? Na pustyni egipskiej. Kto dłużej wytrzyma bez kąpieli. To jest asceza poważna, nie? Zwłaszcza dla sąsiada.
Kto dłużej wytrzyma bez kąpieli? Komu do czego to jest potrzebne? Nie, ale zadał sobie cierpienie i jeszcze większe, jeszcze jaki wytrwały, jaki odporny. I robi się konkurs, nie? Konkurs, kto dłużej nie je, kto dłużej nie śpi, kto mocniej pracuje. I w, w całym tym konkursie ciągle chodzi o mnie, o mnie, o mnie, o mnie. Święty Benedykt, mistrz życia duchowego, jak patrzył na to, co wyprawiają ci asceci, przecież na początku uruchomieni jakąś dobrą wolą, jakimś świętym pragnieniem, nie? Święty Benedykt, jak na to wszystko patrzył, to mówi, to mówi, w klasztorze najważniejszy jest umiar i niech mnich śpi osiem godzin. Żeby się skończyły te zawody, to prześciganie się, kto jest bardziej ascetyczny. Nie chodzi o ascezę, chodzi o relację z Bogiem, z Bogiem, który jest osobowy i z Bogiem, w którym cię łączy miłość. I wtedy to wszystko zaczyna być wymianą darów, a Bóg się nie da prześcignąć w dawaniu. Bóg chce dawać. Nasza wiara jest przede wszystkim wielka przez to, co otrzymujemy. Co otrzymujemy. I w takim sensie Jezus nas dzisiaj zaprasza do jałmużny, do modlitwy, do postu. Mówi, wejdźcie w te trzy ważne praktyki, żebyście doświadczyli, ile Bóg w nich daje. Pozbyłeś się grosza, ale zyskałeś nie wiadomo co, co jest o ile ważniejsze, o ile większe, nie? Stanąłeś razem z Bogiem po stronie kogoś, kto jest ubogi. Stałeś się w świecie kimś, kto szerzy sprawiedliwość po Bożemu. To jest taką sprawiedliwość, która zawsze staje po stronie tego, który nie ma, który jest słabszy. Daliście kiedyś szczerze grosz tak, żeby do was nie wrócił? Mnie się nie zdarzyło w życiu. Prawdę próbowałem nieraz dawać, będę miał mniej. Za chwilę wracało dwa razy tyle. Po co? Żebyś mógł dalej dawać. Żebyś zyskiwał jeszcze większą wolność.
Bóg chce dawać. Bóg chce nas obdarowywać. Owszem, Pan Jezus nas przestrzega tą Ewangelią, że my możemy to dawanie Boga zablokować. Nie? To jest e, przejmujące. Bóg, który jest miłością wszechmocną, miłością miłosierną, chce dawać i dawać i dawać, nie? Zderza się ze ścianą i nie może dać. W jakiej sytuacji? W takiej, kiedy zachowywaliśmy się, tu Pan Jezus mówi, jak obłudnicy. Nie? Jak obłudnicy. Tam jest takie słowo, którego pierwsze znaczenie brzmi aktor. Nie? Mogę być aktorem. Aktorem w dawaniu, aktorem w poście, aktorem w modlitwie. Nie? To znaczy na zewnątrz to wygląda przyzwoicie. Odegrane jest bardzo pięknie, ale jest pewną fikcją. Jest jakąś nieprawdą. Jezus mówi, jest robione dla poklasku. Zyskałeś to, co chciałeś. Jałmużna miała cię łączyć z Ojcem, ale wyszło na to, że chodzi ci o siebie. Modlitwa miała cię łączyć z Ojcem, ale wyszło na to, że chodzi ci o siebie. Post miał cię łączyć z Ojcem. Nie, tak wszyscy myśleli. Ale wyszło na to, że chodzi ci o siebie. No to masz siebie. To masz siebie. Mogłeś dostać od Ojca. Mogłeś wejść z Nim w relację, która cię wzbogaca, wzbogaca, wzbogaca w nieskończoność. Rośniesz, nie jesteś w stanie przejeść tego, co ci Bóg daje. Nie? Ale nie ma tej relacji, bo w ogóle jesteś tylko na sobie skupiony. O, chodzi ci o siebie samego. Nie? I masz siebie. Masz siebie. Wszyscy cię chwalą. Masz siebie. Ile jesteś wart? Wiecie, ile jest wart człowiek, który się odciął od darów Bożych? No tyle, ile ten popiół tam na stole jest, czeka. Tyle jesteśmy warci sami z siebie bez Boga. Prochem jesteś, w proch się obrócisz. To jest powiedziane w Księdze Rodzaju w trzecim rozdziale po grzechu. Kiedy Adam sam o siebie się zatroszczył.
Odcinając się od darów Boga. Nie? Wybrał swój własny pomysł na życie, na szczęście. Nie? Wybrał siebie. Nie? I na końcu mu Bóg mówi, nie? Byłeś wzięty z ziemi. Byłeś wzięty z ziemi. I prochem jesteś i w proch się obrócisz. Nie? Jesteś jak glina, która wyschła na proch. Tyle jest wart człowiek bez Ducha Bożego, bez darów Bożych, bez miłości Boga, nie? Bez łaski Boga. Tyle jest człowiek wart. Właśnie w taki sposób nas to słowo prowadzi do, do obrzędu, któremu chcemy się poddać. Nie? To jest, chcemy wziąć ten proch na siebie, żeby to mocno przeżyć. Kim jestem, kiedy się skupię sam na sobie? Kim jestem, kiedy nie, ta cała moja pobożność nawet, te wszystkie pobożne praktyki skupiły mnie tak naprawdę na sobie, a nie na Ojcu, nie na Bogu. Kim jestem, kiedy, kiedy ta relacja z Bogiem stała się w moim życiu tylko teoretyczna? Kiedy, kiedy ja tak naprawdę przerwałem ten, ten łańcuch dawania. Nie? Daję i otrzymuję, daję i otrzymuję, daję i otrzymuję. Nie? Jak przerwałem to, skupiając się tylko na sobie, jestem nawet nie gliną, z której Bóg lepił człowieka, tylko gliną, która wyschła na proch. Tacy jesteśmy. Ale czynimy ten gest w absolutnym przekonaniu, <laughs> że Pan Bóg ten proch bierze w ręce i ma zdolność tchnienia w ten proch, takiego tchnienia, które z nas uczyni na nowo żywymi. Bóg z prochu wyprowadza życie. Więc z tymi dwoma uczuciami, z jednej strony z taką pokorą, która się przyznaje Bogu, Przyznaje się do złych wyborów, przyznaje się do właśnie do takiego aktorstwa we wierze, aktorstwa, w którym zupełnie zgubiliśmy relację z Nim i teraz jesteśmy jak ten proch. Nie? Więc w pokorze, w żalu, w odkryciu pewnej prawdy istotnej o sobie, ale jednocześnie w nadziei i w takiej nadziei, która daje pewność. Nie? Nadziei, która daje pewność, nie na sobie zbudowaną, na Nim. Nie? Że On, tak jak to czynił za pierwszym razem w raju, tak znów jest w stanie wziąć tę ziemię, ten proch w ręce i ulepić nas na nowo, i tchnąć w nas swojego ducha i sprawić, że będziemy żyli. I po to jest ten Wielki Post. Po to jest. Amen.